Siema, jesteśmy w Wedkarski kropka com w Gdańsku na dziewiątych urodzinach. Chodźcie zobaczyć, co dzieje się w środku i tak naprawdę jeszcze wykorzystam tą okazję do pokazania oferty firmy Westin. Znajdziecie tu bardzo dużą ofertę przynęt Westin. Póki co tylko gumowych, a po drugiej stronie zaraz zobaczymy przynęty twarde. Nie zawsze ryby biorą na miękkie przynęty, często te twarde okazują się najlepszym wyborem. I w waszych pudełkach nie powinno zabraknąć swimów, rawbite'ów, buzzbite'ów i jerkbaitów. Z całą pewnością dzięki tym przynętom dobierzecie się do niejednego gatunku ryb drapieżnych. No dobra, a w tym gąszczu wędek jeszcze znajdziecie oczywiście ofertę firmy Westin. A wśród niej serię W dwa, W trzy, W sześć, podokonie, sandacze, szczupaki i wiele innych gatunków, które łowicie na co dzień. Czego nie dołowisz, to należy dowyglądać, a w tym przypadku przydadzą się koszulki, kurtki, bluzy zawodnicze i klasyczne bawełniane bluzy z kapturem, bo na rybach również trzeba dobrze wyglądać. Niektórzy znają te narzędzia z salonów i gabinetów dentystycznych. Ryby z całą pewnością też, bo znajdziemy tutaj cęgi i szczypce do wyhaczania ryb, do obcinania plecionek, drutu, haków i kotwic i oczywiście multitule w cudzysłowie, bo tak naprawdę są to szczypce, których możemy używać do różnych rzeczy. Zaciskać, rozwierać, ciąć, przyginać i zaginać. I to znajdziecie w Wedkarski kropka com w Gdańsku. Całą ofertę firmy Westin. Wędki, przynęty, ciuchy i akcesoria. No dobra, było szybko, intensywnie, ale na temat, czyli dziewiąte urodziny Wedkarski kropka com w pigułce. Ale mamy też dobrą informację dla Was. Oczywiście nie będziemy nagrywać filmów tylko ze sklepów. Już niebawem ruszamy nad wodę. Będziemy łowić szczupaki, sandacze, okonie bądź jeszcze wiele innych gatunków, ale o tym już niebawem się przekonacie. Musicie tylko śledzić kanał YouTube Wedkarski kropka com, do czego zachęcam. Widzimy się nad wodą, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!